Witam Cię w ostatnim, szóstym module tego kursu. W tym module podpowiem Ci, jak rozwiązywać różne popularne problemy, które możesz spotkać u swoich pacjentów. Odpowiemy na pytanie, jak pracować z takim pacjentem, który ciągle szuka wymówek, jak pomagać pacjentowi, który myśli w kategoriach wszystko albo nic, jak pomagać pacjentom, którzy mają problemy z zachowaniem umiaru w jedzeniu słodyczy oraz jak przygotowywać pacjentów na różne trudne sytuacje, które nie sprzyjają zdrowym zachowaniom żywieniowym. Jestem przekonana, że jeśli uważnie przerobiłeś bądź przerobiłaś poprzednie moduły, to ten moduł będzie dla Ciebie już tylko pewnym podsumowaniem. Przywołamy informacje z poprzednich lekcji i powiemy sobie, jak rozwiązywać te problemy z wykorzystywaniem tych informacji, które zdobyłeś bądź zdobyłaś podczas tego kursu. Zapraszam Cię do kolejnej lekcji. Pierwszy problem, jaki chciałabym omówić, to praca z pacjentem, który ciągle szuka wymówek. Żeby odpowiedzieć na pytanie, jak pracować z pacjentem, który ciągle szuka wymówek, musimy wrócić do wszystkich informacji, które przekazałam Ci na temat motywacji i motywowania, bo pacjent, który szuka wymówek, to jest po prostu pacjent niezmotywowany. Przypomnijmy, motywacja oznacza, że ludziom zależy na zmianie, że zmiana jest dla nich ważna i że wierzą w to, że ta zmiana jest możliwa. Jeśli więc Twój pacjent szuka wymówek, żeby zmiany nie wprowadzić, to znaczy, że nie jest odpowiednio zmotywowany. Pacjent zmotywowany raczej będzie miał intencję do tego, żeby zmianę wprowadzić. Będzie sobie obiecywał, że ją wprowadzi, będzie deklarował, że tego chce. Może niekoniecznie uda mu się ją ostatecznie wprowadzić, bo to zależy jeszcze od jego możliwości, ale chęci oznaczają, że pojawia się intencja. Natomiast jeżeli pacjent nie ma takiej intencji, jeśli szuka powodów do tego, żeby zmiany nie wprowadzić, to możemy domniemać, że jest to pacjent niezmotywowany. Oczywiście musimy doprecyzować, co to znaczy wymówka, bo jeżeli pacjent rzeczywiście jest w jakiejś trudnej sytuacji, jest przemęczony, jest w kryzysie życiowym, to może tak być, że każda, nawet najdrobniejsza zmiana jest dla niego problemem. Zdarza mi się czasami pracować ze świeżo upieczonymi mamami, które z jednej strony chciałyby zadbać o swoją dietę, a z drugiej strony kompletnie na to nie mają sił i nie są w stanie wprowadzić nawet najprostszych zmian w swojej diecie.
I myślę, że nie szukają one wymówek. Po prostu są tak zmęczone, tak bardzo zajęte, tak ich sytuacja w danym momencie jest trudna, że po prostu nie ma przestrzeni na tę zmianę i nie chodzi tam o to, że one tej zmiany nie chcą, tylko po prostu nie mają możliwości na to, żeby tym tematem zająć się wtedy, kiedy zajmują się swoim dzieckiem, kiedy są to te najbardziej angażujące etapy macierzyństwa. Czyli jeśli w Twoim gabinecie pojawia się pacjent, który ciągle mówi, że nie jest w stanie zmienić zachowania, bo się coś wydarzyło, bo coś mu przeszkodziło i tak dalej, to po pierwsze zadaj sobie pytanie, czy rzeczywiście wydaje Ci się, że jest to osoba w trudnej sytuacji i jest to po prostu kwestia tego, że próbuje wprowadzić zmianę w nieodpowiednim momencie i tam nie ma przestrzeni na tą zmianę, czy jest to osoba, której nie zależy na tej zmianie. Jeżeli obserwując pacjenta będziesz mieć wątpliwości, z którą sytuacją masz do czynienia, to po prostu go o to zapytaj. Jeśli widzisz, że pacjent przychodzi na wizyty, ale ciągle tylko tłumaczy, że nie jest w stanie realizować zaleceń, to po prostu zrób stop klatkę i zadaj mu pytanie, czy zależy mu na tej zmianie. Możesz na przykład powiedzieć: widzę, że od kilku spotkań sytuacja wygląda cały czas tak samo, że ciągle nie jest pan albo pani w stanie zająć się tym tematem, że to jakoś nie wychodzi. Zadajmy sobie pytanie, czy w ogóle na dzisiaj jest to rzeczywiście dla pana bądź pani ważne. Oczywiście życzliwie, z akceptacją, z gotowością na to, że być może pacjent powie, że faktycznie to nie jest dla niego ważne i też powinniśmy to przyjąć, zaakceptować. W każdym razie na pewno warto zadać pacjentowi takie pytanie, zrobić taką stop-klatkę, zamiast dalej bezproduktywnie się z nim spotykać i udawać, że działacie. Jeżeli w rozmowie pacjent Ci powie, że faktycznie nie jest on aktualnie w stanie zajmować się swoimi nawykami, albo że nie chce teraz pracować nad swoimi nawykami, bo ma inne, ważniejsze sprawy na głowie, to pamiętaj, żeby uszanować jego decyzję. Pamiętaj o tym, że to on jest ekspertem od samego siebie, to on wie, co jest dla niego w życiu najważniejsze, nawet jeśli Ty uważasz, że najważniejsze jest zdrowie i zdrowe odżywianie. Czasami trzeba pacjentowi dać czas, umówić się z nim na jakiś inny termin, zrozumieć to, że nie zawsze ludzie mają przestrzeń na to, żeby zajmować się nawykami żywieniowymi. Pamiętaj też, że czasami wymówki są przejawem oporu, przejawem tego, że ludzie czują się przymuszeni do zmiany i chcąc podkreślić swoją autonomię, będą pokazywać, że zrobią po swojemu, że zrobią na przekór.
Więc zawsze zadawaj sobie pytanie, czy jeśli Twój pacjent ciągle tłumaczy, że czegoś nie zrobi, że nie wdroży Twoich zaleceń, to przypadkiem nie jest to przejaw takiego oporu, czy przypadkiem nie chodzi o to, że on chce robić po swojemu i jakoś za dużo mu tych Twoich wskazówek, być może Twój styl komunikacji jest za bardzo dyrektywny i warto tutaj raczej stosować rozmowę w duchu dialogu motywującego, przyjrzeć się temu, jak komunikujesz się z pacjentem i ewentualnie popracować nad stylem komunikacji. Podsumowując, jeżeli pracujesz z pacjentem, który ciągle szuka wymówek, to przyjrzyj się jego motywacji. Stosuj techniki motywowania, które omawialiśmy w module trzecim. Przestań przekonywać pacjenta do zmiany. Zapytaj go, dlaczego zależy mu na zmianie. Czy zależy mu na tej zmianie? Może coś w jego życiu się zmieniło. Stosuj dialog motywujący. Daj pacjentowi czas, bo być może w danym okresie nie ma on możliwości, żeby zająć się swoimi nawykami, albo po prostu ma inne ważne rzeczy na głowie i musi odłożyć pracę nad nawykami na inny okres. Wykorzystuj te wskazówki, sięgaj do poprzednich lekcji, przypominaj sobie te wszystkie informacje, które mówiłam o motywowaniu, a na pewno łatwiej Ci będzie pracować z pacjentami, którzy szukają wymówek.